Zadanie 11. Poziom rozszerzony. Próbna matura z Operonem, listopad 2019. W urnie umieszczono 4 kule białe i 8 czarnych. Żeby Was nie zamęczyć czytaniem tego polecenia, z pewnością je znacie, skoro tu jesteście, od razu zacznę notować. No dobra, losujemy jedną kulę. Mamy do wyboru dwie kule, albo białe, albo czarne. No to rozrysowuję to na dwa ramiona. Albo wylosuję białą, albo czarną. I teraz pytanie, ile mam wszystkich kul? Wszystkich kul mam 12. Wszystkich kul mam 12, w takim razie prawdopodobieństwo wyrzucenia, wylosowania białej to są 4 dwunaste póki co. A wylosowanie czarnej to jest 8 dwunastych. Dobra, lecimy dalej. Losujemy jedną kulę. Jeżeli będzie biała, to wrzucamy ją z powrotem do urny i dorzucamy do niej jeszcze dwie kule białe. Czyli tutaj mamy jeszcze zwrot. Mamy zwrot i jeszcze dwie białe kule. Czyli jeżeli wszystkich było najpierw było 12, jak dorzucimy jeszcze dwie, no to będziemy mieć 14. No to w takim razie tutaj wszystkich jest 14. W czym tutaj było 4 białe i 8 czarnych. W takim razie jeżeli dorzucimy dwie kule białe, no to będziemy mieć 6 białych, bo był zwrot biały, tej wylosowanej, i 8 czarnych. Dobra. W takim razie lecimy dalej i dorzucamy do niej jeszcze dwie kule. Jeśli będzie czarna, to zatrzymujemy ją i dorzucamy dwie zielone kule do urny. Czyli w takim razie tutaj też było 12, ale my zatrzymujemy tą czarną, czyli mamy 7 czarnych. Biały nie losowaliśmy, no to mamy 4 białe i dorzucamy jeszcze dwie zielone. Łącznie mamy kul 13 i lecimy. Następnie losujemy z urny jednocześnie dwie kule. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia, że obie z wylosowanych za drugim razem kule są białe. No dobra, no to losujemy dwie kule. Hop. Pierwsza kula i druga kula. No to prawdopodobieństwo wylosowania kuli białej, jeżeli w pierwszym wypadła biała, no to w takim razie mamy 6 czternastych. Wiemy, że tej pierwszej nie zwracamy, bo wyciągamy dwie kule. W takim razie prawdopodobieństwo wyciągnięcia drugiej kuli białej to jest już 5 trzynastych. Następnie taka sama sytuacja jak obok. Mamy 4 Białe są tutaj, w takim razie 4 z 13 to jest prawdopodobieństwo wyciągnięcia pierwszej kuli oraz prawdopodobieństwo wylosowania drugiej kuli to są 3 dwunaste. W takim razie teraz, żeby obliczyć prawdopodobieństwo naszego zdarzenia A, wystarczy te prawdopodobieństwa pomnożyć, że tak powiem, stronami, czyli tutaj mamy 4 dwunaste razy 6 czternastych razy 5 trzynastych, dodać, bo to jest tylko z tej lewej strony, jeszcze z prawej, czyli dodać i 8 dwunastych razy 4 trzynaste i razy 3 dwunaste. To się pięknie skraca. Po skróceniu tego wszystkiego dostaniemy 5 dziewięćdziesiątych pierwszych plus 2 trzydzieste dziewiąte. No tutaj już wystarczy to sprowadzić do wspólnego mianownika, którym jest liczba 273 i po dodaniu dostajemy 29 273 i to jest prawidłowa odpowiedź.